W tym roku właśnie wybrałem z dłuższym V ten odmianę Excel. Myślę, że mi da duży plon, bo już teraz zapowiada się.
Witam ponownie na polu z rośliną zasianą tutaj kukurydzą, co zresztą też widać. Jest to odmiana EXCELLIO, tak jak tutaj piszę, V O dwieście dziewięćdziesiąt. Z wiosny ta kukurydza, powiem szczerze, po zasianiu no nie zachęcała i, i każdy omijał to jakimś tam okiem i łukiem, ale na dzień dzisiejszy po prostu ta kukurydza wygląda rewelacyjnie. Jest to odmiana typowo ziarnowa, co widać dwie kolby na jednej roślinie i myślę, że nie są to małe kolby, bo są dosyć duże, ziarno wygląda dość atrakcyjnie. O plonie i o całkowitej reszcie można powiedzieć dopiero po skoszeniu, no bo wiadomo, nie będziemy tutaj szacować, ile ta kukurydza da i liczyć ziarenek. Kukurydza, jak widać, dosyć wysoka, bardzo ładna, zielona. Myślę, że będzie to roślina godna poleceniu, godna polecenia. Tak.
Jak ostatecznie będzie to wyglądać, to ocenimy po żniwach, plon końcowy. Ale myślę, że należy się spodziewać dobrych plonów.